Nazywam się Marcin Buszewski i jestem menadżerem do spraw audytów oświetleniowych w firmie Enexon. Dziś opowiem o czterech trendach w modernizacjach oświetlenia i płynących w niej korzyściach. Zapraszam do oglądania. Nowoczesne oprawy oświetleniowe oparte o technologię L E D charakteryzują się dużo niższym poborem energii niż oprawy oparte na konwencjonalnych źródłach światła. Skuteczność świetlna opraw L E D owych rzadko jest niższa niż sto lumenów z wata, a najlepsze oprawy oświetleniowe osiągają wskaźnik skuteczności powyżej stu pięćdziesięciu lumenów z wata. Tym samym wymiana opraw na ich odpowiedniki L E D owe pozwala zaoszczędzić nawet do siedemdziesięciu procent energii, dzięki temu obniżyć koszty za energię elektryczną. Konwencjonalne oprawy oświetleniowe ograniczone były typoszeregiem źródeł światła i to one w głównej mierze określały ilość opraw potrzebną do realizacji zamierzonych celów. Oprawy L E D nie mają już tych ograniczeń i dzięki temu możemy dostosować ich ilość do indywidualnych potrzeb. W trakcie wykonywanych przez nas audytów oświetlenia często okazuje się, że część opraw znajduje się w miejscach, gdzie ludzie przebywają sporadycznie lub jest duży udział światła dziennego. W takich sytuacjach warto rozważyć połączenie planowanej modernizacji z zastosowaniem systemów sterowania oświetleniem. Oprawy L E D w znacznej większości posiadają układy elektroniczne pozwalające na płynną regulację strumienia świetlnego. W połączeniu z czujnikami obecności i natężenia światła możemy zautomatyzować oświetlenie i dostosować je do swoich potrzeb. Programujemy oświetlenie, którego potrzebujemy w danej chwili, co oznacza, że nie zawsze oprawa oświetleniowa musi świecić na sto procent swojej mocy znamionowej. Bywa tak, że istniejącą instalację oświetlenia zaprojektowano w oparciu o nieaktualne już przepisy lub jest ona niedostosowana do obecnego przeznaczenia pomieszczeń. Modernizacja oświetlenia jest okazją, żeby dostosować instalację do obowiązujących norm pod kątem oświetlenia miejsca pracy oraz własnych potrzeb. Oświetlenie musi spełniać założenia normy dwanaście cztery sześć cztery pod kątem właśnie oświetlenia miejsca pracy oraz normy osiemnaście trzydzieści osiem pod kątem oświetlenia ewakuacyjnego.